Tak, wiadomo, kto gra puchary, ten wpierdala suchary, ale jest sporo pomysłów na dzisiaj, więc kleimy tutaj jakiś film. Witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, a na przykładzie tego kuponu wytłumaczę wam, jak działa promocja bez ryzyka przegranej, bo jeżeli ten kupon się zesra, to po prostu gracz dostanie pięć dych zwrotu od Betclica, będzie mógł to wypłacić bez obracania. Zaraz powiem o tym nieco więcej, jeżeli ktoś by chciał przewijać do kuponów, śmiało sobie przewijajcie. Ja właśnie powiem o promocji, powiem o konkursie, więc lecimy z kolejnym materiałem tworzonym przy współpracy z Betcliciem. I to właśnie Betclic, legalny w Polsce bukmacher, ma dla was taką promocję, że jeżeli założycie, jeżeli oczywiście nie macie tam jeszcze konta i założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Pierwszy wasz kupon maksymalnie za pięćdziesiąt siedem złotych, obojętnie jakie kursy, jakie dyscypliny, jakie typy, i to nie musi być taki kupon, który przed chwilą widzieliście. Jeżeli się zesra, po prostu nie wejdzie, to Betclic zwróci wam pięć dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, to wszystko jest wasze, możecie wypłacić na konto bankowe. Właśnie w tej promocji chodzi o to, że nieważne, czy macie zwrot, czy za przegrany kupon, czy kupon, czy kasę po prostu z wygranego kuponu, wszystko jest wasze od razu do wypłaty, więc osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to dwie minuty i można działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku, sto tysięcy typerów takich jak wy. Jeżeli jeszcze was tam nie ma, link jest w opisie pod tym filmem. Zapraszam też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których na YouTubie po prostu nie znajdziecie, więc też oczywiście zapraszam. Albo obstawiamy sobie w klepcie na aplikacji, albo link jest w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem, jest pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Go Ahead Eagles a P S V Eindhoven. Typujemy do dwudziestej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracz na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. I teraz przechodzimy do kuponów. Mamy trzy kupony na dzisiaj. Może skromnie, może nieskromnie, to już musicie sami ocenić. Wiadomo, że dzisiaj tych najlepszych topowych lig nie ma, raczej pucharowe granie tak jak na miniaturce było, więc zaczynamy od kuponu Dominika, który gra sobie dwa takie same kupony. To jest oczywiście rozbita stawka, żeby ominąć dodatkowy podatek, co jest bardzo mądrym zagraniem. I tutaj po prostu overki. Zdaniem Dominika puchary mają to do siebie, że jest bardzo dużo niespodzianek i też em, potencjalny underdog potrafi postraszyć faworyta, więc tutaj liczy na to, że w ta, właśnie w tych meczach, które, e, które widzicie, będzie tych goli potencjalnie sporo i też no, całkiem fajna, e, całkiem fajny kurs jak na, jak na tyle zdarzeń. Oczywiście nie mówiąc już o stawce i potencjalnej wygranej, więc trzymamy kciuki. Drugi kupon na dzisiaj od, to jest kupon od Piotra i tutaj Piotr idzie w faworytów, mimo że to są puchary, mimo że jest to świetne powiedzenie, kto gra puchary, ten wcina suchary, no to tutaj Piotr idzie pod faworytów bez zawahania. Twierdzi, że, że po prostu to już są takie etapy, czy to półfinał, czy ćwierćfinał, to już jest taki etap pucharu, że nawet faworyt postara się tutaj ugrać jak najlepszy wynik, żeby po prostu, no po prostu zbliżyć się do zwycięstwa w pucharze, a też tu w tych spotkaniach nie ma e, przeważnie rewanży, więc, e, więc tutaj twierdzi Piotr, że faworyci dzisiaj nie zawiodą. I trzeci kupon, ostatni na dzisiaj, ostatni na tym filmie, to jest kupon od Czarka i to jest po prostu miks zdarzeń. Tak jak widzicie, nie ma tu jednego rynku, czy, czy overków, czy faworytów, po prostu klei sobie swoje ako Czarek i liczy, że to się uda. Ja też mam taką nadzieję, że, że to się uda. Mm, Można sobie coś skopiować, można sobie podpatrzeć, ale też jeszcze zweryfikujcie po swojemu, czy waszym zdaniem to jest dobre, bo pamiętajcie, że są tacy gracze jak wy. Po prostu dzielą się tutaj swoimi kuponami, miejcie to no, na uwadze, żeby do nikogo nie było pretensji, jeżeli coś sobie skopiujecie. Yy, I dzięki, że oglądaliście do końca. Na dzisiaj, tak jak mówiłem, spokojnie, trzy kupony, no powiedzmy cztery, bo tam jeden jest rozbity, to można policzyć jako dwa. I trzymamy kciuki, żeby to się udało. Weekend poszedł słabiutko, yy, środek zeszłego tygodnia poszedł bardzo dobrze, jeżeli chodzi o Ligę Europy, Ligę Mistrzów i Ligę Konferencji, więc mam nadzieję, że środek tutaj tygodnia też pójdzie całkiem e, ok. Trzymam za to kciuki, trzymam kciuki za wasze kupony, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem i słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, nara.